Dzień dobry. Mam nadzieję, że tym razem się udało, bo jak donoszą mi moi współpracownicy, od rana Zoom nie działa, Facebook też się wiesza. To są rzeczy, które są naprawdę niezależne zupełnie od nas, ale w tym czasie epidemii oczywiście wszyscy chcemy kontaktować się tak, jak możemy, a więc kontaktujemy się przy pomocy narzędzi zdalnych, które po prostu też mają swoją określoną przepustowość, niezależnie od zaklęć, które niektórzy próbują w tę stronę rzucać i twierdzić, że to się po prostu da od tak rozbudować. No nie da się. Więc mam nadzieję, że mieliście mimo tych wszystkich ograniczeń w miarę spokojny weekend. Wszystkie te podróże, które teraz odbywamy, te zwiedzanie najdalszych lądów, czyli przejście do drugiego pokoju, ewentualnie wyjście na taras lub na balkon, jeśli ktoś ma, przyniosły wam dużo wrażeń, tak jak i mi przyniosły. To było naprawdę coś, a dzisiaj rano doceniłem, że mam psy, ponieważ siedzę od rana do nocy w biurze, siedzę przed komputerem, oczy już mi po prostu wychodzą. Zresztą wszyscy z nas, którzy przeszliśmy na pracę zdalną, w tej chwili chyba skończymy u okulisty, jak się to wszystko uspokoi, bo to po prostu wypala oczy. Natomiast ja w życiu tyle nie siedziałem, w życiu tyle nie byłem w jednym miejscu, więc no, naprawdę błogosławieństwem jest to, że trzeba wyprowadzić psy, bo inaczej to można by było zwariować. Słyszałem, że w zachodniej Europie, gdzie są te kwarantanny, kwitnie już cały rynek wynajmu psów do wyprowadzania. Tam teraz próbują wprowadzać obostrzenia, że musisz przedstawić dokument i swój psa w momencie, w którym chodzisz i będą cię sprawdzać. No ale <clears throat> wiecie, sytuacja, to próbujemy się jakoś ratować poczuciem humoru, ale sytuacja prosta nie jest. W tym tygodniu pewnie dojdzie do wprowadzenia w Polsce kolejnych zaostrzeń. Być może pojawi się już nakaz noszenia masek w przestrzeni publicznej. To nie będzie wszystko pewnie proste, no ale też widać, że rzeczywistość nie bardzo chce się dać zaklęciom rządu Prawa i Sprawiedliwości oraz naszego największego satrapy z Żoliborza, który wymyślił sobie, że trzeba zrobić w środku epidemii wybory, bo on se tak wymyślił i on se powiedział, że epidemia musi klęknąć, wirus musi klęknąć. 30 lat mu się udawało na swoje słowo, że wszyscy klękali, albo przynajmniej niektórzy na tej Nowogrodzkiej, ale okazuje się, że wirus klęknąć nie chce. Epidemia się rozkręca i wszyscy mówili, że się będzie rozkręcać, że nie ma takiej możliwości, żeby się nie rozkręcała i że przed nami naprawdę są bardzo trudne tygodnie i miesiące. Jeżeli się nie chce pozabijać ludzi, to nie trzeba robić wyborów. To jest po prostu aż tak proste. Ale nie, on zamierza ryzykować życie ludzi, nawet jeżeli pozamienia sobie Państwową Komisję Wyborczą na Pocztę Polską, co już samo w sobie jest absurdem, no to przecież listonoszy wyśle się na front, listonosze muszą donieść głosy oddane na Andrzeja Dudę. Ale jedna rzecz, wiecie, znaczy ja mam nadzieję, że oni to uwalą, dlatego że to jest tak absurdalny pomysł, że on dzisiaj albo jutro w Sejmie się nie ostanie, oni tam jeszcze się będą kokosić, oni się tam będą jeszcze 15 razy zmieniać sojusze, co też jest po prostu absurdalne. Dlaczego ci ludzie nie mogliby normalnie pracować w tej chwili nad tym, co jest najważniejsze, czyli nad tym, że ludziom się kończą pieniądze, że ludzie w tych domach naprawdę Mają bardzo ciężko, że rośnie przemoc domowa, o czym mówiłem w sobotę i dzisiaj też, czy wczoraj sekretarz ONZ o tym bardzo wyraźnie mówił, że epidemia przemocy domowej. To są realne problemy. To, o czym mówiłem w sobotę, że ten zakaz wychodzenia bez opiekuna dla ludzi poniżej 18 roku życia, to jest strzał w kolano, dlatego że często zdarza się niestety, że to jest jedyna metoda dla dzieci wyrwania się od oprawcy z domu. I to nie można, już pomijam nawet to, że dziecko nie może wyjść z psem, czy wyjść po zakupy, żeby wyręczyć pomoc rodzicom, to nie, to trzeba tego typu rzeczy wprowadzać. Tym się dzisiaj powinniśmy zajmować, o tym powinniśmy dyskutować, a nie o tym, czy jedni kolesie ograją drugich na prezydium Sejmu i niech poseł Gowin, wicepremier Gowin, którego w ostatnich dniach naprawdę znowu zacząłem jakoś tak, powiedziałbym, znowu patrzeć na niego dobrym okiem, bo te jego wolty polityczne, które robił przez ostatnie lata, to już ja po prostu się pogubiłem w tym wszystkim i w tym jego zasmuconym głosowaniu. Ale niech nie opowiada takich historii, że teraz jak wprowadzą stan klęski żywiołowej, to Polska zbankrutuje. Oczywiście, że nie zbankrutuje, dlatego że mamy ustawę, profesor Łętowska o tym mówiła, że wiecie, o co chodzi, tak? Że jak się wprowadzi, to jest argument Gowina, że jak się wprowadzi stan klęski żywiołowej, to z niego wynika, że trzeba wtedy, państwo musi płacić odszkodowania. Ale profesor Łętowska wyraźnie zwróciła na to też uwagę i inni prawnicy zwracają uwagę, że mamy ustawę o odszkodowaniach w takich sytuacjach, bo konstytucja mówi ogólnie, natomiast później jest i pisze, że reguluje ustawa. Ustawa reguluje to właśnie w taki sposób. Jest bardzo jasny i czytelny schemat, algorytm wypłacania tych odszkodowań i żadnej tu ruiny finansów publicznych nie będzie, dlatego że te odszkodowania i tak będą minimalne, jak się ludzie będą odwoływać, to pójdą do sądu, a sądy to będą mieliły latami. Żaden budżet tutaj nie upadnie. Jedyne, co może upaść, to może upaść rząd Prawa i Sprawiedliwości, Zjednoczonej Prawicy, czego mu serdecznie z całego mojego młodzieńczego, gorącego serca życzę, bo takich gamoni, jeżeli chodzi o zarządzanie sytuacją kryzysową w kraju, to naprawdę ze świecą szukać. Co to jest ta tarcza kryzysowa, to sitko antykryzysowe? Komu ono pomoże? Przecież to się wszystko w człowieku gotuje. Jak się patrzy na to, jak te sprawy załatwiane są na świecie, dzisiaj sobie czytałem, ja wiem, Szwajcaria, okej, ale jak się uzyskuje pomoc od państwa w Szwajcarii w tej sytuacji, wypełnia się wniosek online, po 30 minutach ma się pieniądze na koncie do jakiejś tam wysokości uzależnionej od przychodu firmy, która była w poprzednim roku. Przecież myśmy, kurczę blade, jeszcze pół roku temu byli przykładem dla świata. Przecież myśmy Francuzów pół roku temu uczyli jeść nożem i widelcem. To co my od Szwajcarów nie możemy teraz wziąć przykładu i chociaż zrobić gorzej, ale jednak trochę bardziej w tę stronę niż oni. Teraz oni będą uzupełniali tarczę antykryzysową o jakieś bzdury, które są po prostu kompletnie niepotrzebne nikomu, ale trzeba ją teraz już nowelizować w tę stronę. Nie, trzeba ją nowelizować w taką stronę, żeby rzeczywiście ludzie dostawali realne pensje wsparte przez państwo, żeby nie trzeba było płacić podatków przez pół roku, żeby zasiłek dla bezrobotnych wzrósł, bo w ogóle nie pomyśleli o tym, że są ludzie, którzy stracą pracę Z umowy o pracę, a nie z samozatrudnienia albo z umów zleceń, albo z tych, no, tych wszystkich umów, które są zlecenia albo o dzieło. Albo tych samozatrudnionych, no bo przecież tylko ich obejmuje tarcza. To są rzeczy, które powinny dzisiaj być tylko i wyłącznie na tapecie. O tym dzisiaj powinno dyskutować prezydium Sejmu, to powinno nie dawać spać na Nowogrodzkiej Jarosławowi Kaczyńskiemu. To są rzeczy, które powinny być zrobione. A czym się oni zajmują? I gdzie jest jeszcze prezydent? To jest najlepsze. To wy chcecie naprawdę w Polsce wybrać takiego prezydenta, który się schował teraz do nory i w ogóle go nie widać, ale powiedzą, no tak, ale jak jeździł, to też żeście narzekali. Ale przecież naród potrzebuje teraz przywódcy, a nie przestraszonego kandydata na prezydenta, który siedzi i patrzy, czy mu przepchną przepisy takie, żeby wygrał nieuczciwie w sfałszowanych przez polityków wyborach, nielegalnych kompletnie od początku do końca, czy nie? To takiego przywódcę chcecie? Klasę człowieka poznaje się w kryzysie, a nie wtedy, kiedy jest dobrze, kiedy są frukta, kiedy jest cudownie, kiedy jest, można się kąpać w ustrojowym budyniu. A teraz jest rzeczywistość, która wymaga, żeby naprawdę mieć jaja, żeby naprawdę być przywódcą i żeby naprawdę podejmować twarde, zdecydowane, radykalne decyzje, ale na prawdzie i na odpowiedzialności. Na tych dwóch filarach, o których żeśmy już w tym państwie praktycznie chyba zupełnie zapomnieli. My oczywiście będziemy się starali robić to, wszystko, co możemy, a więc tłuc im do głów i pokazywać wyraźnie, jak powinna wyglądać dzisiaj Polska, co się powinno dzisiaj w Polsce robić, bo to jest rzecz, która wydaje mi się ważna, dlatego że ja nie mam w tej chwili posłów, senatorów, nasz ruch nie ma w tej chwili ustrojowych narzędzi, ale my mamy siebie. A w demokracji jest tak, że jeżeli obywatele coś mówią, to władza jest dla obywateli, powinna ich słuchać. I my będziemy mikrofonem, my będziemy głośnikiem, który będzie te rzeczy, które trzeba powiedzieć, wyraźnie mówił. Bo może im tego trzeba i może powinni to słyszeć z czyichś ust, a nie z tych wszystkich partyjnych deali zakitranych i z tej całej wazelinowej mowy, która później wylewa się z różnych polityków, którzy później stają przy flagach polskich i unijnych i ciepłym głosem opowiadają o pięknej jedności. Gdzieście byli przez te ostatnie lata? Przecież frakcje wszystkich was, których oglądam teraz w telewizji, były już we wszystkich polskich rządach możliwych. Wyście już naprawdę byli, już wyście zrobili swoją robotę, wy i wasz aparat, wasi działacze. Czy teraz nie moglibyście spróbować posłuchać tego, co mówią ludzie? Co ludzie tak naprawdę dzisiaj czują? Bo ja mam wrażenie, że chyba gdzieś żeście się w tym wszystkim rozjechali z rzeczywistością i nie tylko poseł Kaczyński, który chyba dawno nie był w sklepie, z całą pewnością dawno nie był w sklepie, który dawno nie był w aptece, który nie widział, co się w Polsce dzieje, któremu wszystko podtykają pod nos i dlatego jeszcze stać go na to, żeby tworzyć tak absurdalne pomysły. Niech się pan opamięta, pośle Kaczyński. Tu naprawdę chodzi o życie i zdrowie ludzi, a nie o pana fantazje dotyczące tego, czy władzę w Polsce uda się przedłużyć, czy się nie uda przedłużyć. To tylko pana interesuje. I jeszcze grono politycznych klakierów, którzy są na pensjach rządowych, czyli za nasze pieniądze w całej tej pańskiej partii i rządzie. To my to musimy zrobić, bo słuchajcie, teraz jest ciężko, ale my się musimy odrodzić, my musimy wstać i my musimy stać na zupełnie innych fundamentach, na zupełnie innych filarach, bo inaczej to ten bajzel będzie po prostu trwał w nieskończoność. Ile tylko, skolka ugodna, po prostu do końca świata jeden dzień dłużej będziemy mieli bajzel, bo będziemy mieli chory system i chore fundamenty.
Ja dzisiaj oczywiście będę miał briefing o 13, wieczorem zapraszam na live'a o 20, gdzie na tym kanale, gdzie będę też odpowiadał na wasze pytania. Pewnie dzień przyniesie mnóstwo różnych wrażeń, więc będziemy mieli okazję o tym porozmawiać, gdzie szukać nadziei w tym świecie, który budzi gniew i na który nie powinno być naszej zgody. Ale o co się oprzeć, gdzie szukać tej nadziei, tym bardziej, że wchodzimy my, chrześcijanie, katolicy, ale no cały świat, bo żeśmy się zrytualizowali, że tak powiem, w tym Wielki Tydzień, w ważny czas, w czas taki, w którym jest więcej przestrzeni na taką szerszą, głębszą myśl. Myślę, że w tych zupełnie dziwnych świętach, nieświętach, które będziemy mieli w tym roku, też będziemy mieli czas nad tym, żeby się nad tym wszystkim jeszcze raz pozastanawiać i mocno o tym pomyśleć. Zapraszam Was dzisiaj też do przeczytania wywiadu Rzeczpospolitej z jedną z moich współpracowniczek, wspaniałą analityczką i osobą, która naprawdę bardzo mocno wspiera cały nasz ruch i jest z nami na dobre i na złe, czyli był ambasador Polski w Moskwie, ale też był wiceminister spraw zagranicznych, też szefową Ośrodka Studiów Wschodnich Katarzyną Pełczyńską-Nałęcz, jest dzisiaj w Rzeczpospolitej. Bardzo, bardzo dobra lektura. W sobotę był w Wysokich Obcasach, jeszcze pewnie można oczywiście przeczytać w internecie. Super wywiad z Ulą, moją żoną, więc możecie też to zobaczyć. Wczoraj pochwaliłem się na Instagramie, że po raz pierwszy od 6 lat wygrałem z Ulą w Scrabble. W ogóle w cokolwiek, w jakiekolwiek gry planszowe, a my cały czas gramy w gry planszowe. Po raz pierwszy od 6 lat właśnie wczoraj. To był ten piękny, ważny dzień dla naszego życia rodzinnego. Widziałem na Instagramie, że składacie już gratulacje, ale głównie Uli, a nie mi, że była tak miłosierna, że pozwoliła mi wygrać. No wiecie, w magię i miecz dostaję łomot, w kolejkę dostaję łomot, w Scrabble dostaję łomot, w tabu dostaję łomot, we wszystko dostaję łomot równo. Natomiast no, wczoraj miałem ten swój moment, nie wiem jak to się stało, ale się udało, więc takie nasze małe kwarantannowe radości też są ważne. Więc zapraszam Was, jeżeli macie chwilę, żeby poczytać, to poczytajcie, bo te dwa wywiady są naprawdę fajne, są naprawdę dobre i ja się cieszę bardzo z tego wywiadu Uli, bo jest po prostu super, naprawdę. Jestem dumny, że mam taką żonę i wow. Bielsko, witam, masz mój głos. Zapraszamy na profil Ekipa Szymona Zagranica. Tak, absolutnie. Zapraszamy bardzo serdecznie, bo on fajnie się rozwija i wszystkich, którzy są poza granicami Polski, ale czują tę odpowiedzialność za Polskę i chcieliby z nami działać, bardzo, bardzo zapraszam. Ojej, od kiedy ludzie z TVN-u są katolikami, pisze Mirek Zawieja, mniej więcej od tego samego momentu, od którego pan jest, czyli od chrztu, panie Mirku. Pewnie dała panu wygrać Katarzyna Puczyk. Tak, dokładnie tak. Były już odpowiedzi w tym temacie. W końcu pani pilot, tak jest. Bardzo, bardzo pozdrowienia z Indonezji. Jeśli będzie trzeba, to na piechotę pójdę do ambasady Polski w Dżakarcie, żeby na pana <laughs> zagłosować. Dziękuję pani Paulino.
Jarosław Kaczyński z całą pewnością zadba o to, żeby mogła pani jako obywatelka tego kraju oddać swój głos w ambasadzie w Dżakarcie. O niczym innym on z całą pewnością nie myśli. Słuchajcie, ściskam was wszystkich serdecznie. Jakim hasłem wygrałeś? Wiecie co, ja wam powiem jakim hasłem, znaczy wczoraj to było generalnie bardzo dużo, tylko ostatniego to się wstydzę powiedzieć trochę, bo to było takie słowo ale jednak dopuszczalne w grach. Natomiast pokażę wam kiedyś, jakie poukładaliśmy Scrabble z motywami kampanii prezydenckiej kiedyś z Ulą. To naprawdę była bardzo, bardzo duża rzecz. Coś jeszcze może przeczytam. Tak, magia i miecz przekonała mnie <laughs> potem głosować. No dobrze, widzi pan, jakimi to różnymi drogami chodzą. Są u was drożdże? Mam deprechę bez nich, pisze Zygmunt Żmuda Trzebiatowski z Gdyni. Zygmunt, są, ale już przetworzone. Także jeżeli byś potrzebował, żeby podesłać ci te już przetworzone, to pisz, brachu, śmiało, jakoś ci pomożemy. Ostatnie, może już ostatnie naprawdę. Co zwykły obywatel może realnie zrobić, by wybory nie odbyły się w dobie pandemii? Mówić o tym, pilnować, tłuc do głów i pokazywać to w sondażach, bo to jest jedyna siła, której oni się boją. Oni się nawet Boga nie boją, ani rozumu się nie boją. Oni się boją tylko ludzi i tego, że ludzie wywiozą ich na taczkach. I to trzeba im po prostu jasno wytłumaczyć, że nie będziecie nam zabijać listonoszy, nie będziecie nam zabijać członków Państwowej Komisji Wyborczej tylko dla swojej obsesji i rządzenia przez następne 4 lata. I jeszcze on ma czelność mówić, że to jest czas na konsolidację władzy. Tak, to jest czas na konsolidację władzy, ale nie waszej, bo wyście już swoje zrobili i dziękujemy wam bardzo. Widać, jak przygotowaliście kraj do epidemii, widać, jak jest zasobny, widać, jak ma maseczki, jak lekarze mogą bronić naszego życia, widać, jak ratownicy mogą pracować. Dziękujemy wam bardzo, poradzimy sobie bez was. Czas na zmianę i tej zmiany dokonamy. Dziękuję wam bardzo, trzymajcie się wszyscy, dobrego dnia, idę walczyć. Wy też walczcie z rzeczywistością. Widzimy się wieczorem o 20, po drodze pewnie na briefingu, jak powiedziałem, o 13. No i dobrych tych wycieczek do pokoju albo na balkon. Ja też dzisiaj cały dzień będę siedział praktycznie poza tym briefingiem w zamknięciu, więc no nie zwariujmy po prostu, no nie zwariujmy. Tego nam wszystkim życzę. Trzymajcie się ciepło, wszystkiego dobrego. A i właśnie, miałem powiedzieć jeszcze, wejdźcie oczywiście na wspierajhołownia2020.pl, bo już jesteśmy bardzo blisko 2 milionów, a my ten ruch możemy zrobić tylko i wyłącznie wtedy, jeżeli w ciągu najbliższego tygodnia dwóch te 2 miliony zbierzemy, bo za to robimy te wszystkie biura, za to robimy te wszystkie akcje i za to będziemy robili te wszystkie super rzeczy, które jeszcze za chwilę widzieć będziecie, bo my się nie poddamy, ale my musimy mieć od was wsparcie. 5 zł, 2 zł, 10 zł, złotówkę, nieważne, nie ma za małych, ale to jest inwestycja w przyszłość i jeżeli ten strumień będzie ciurkał, jeżeli on będzie płynął, to my wtedy mamy pewność, że możemy to robić dalej, a my właśnie teraz bardziej niż kiedykolwiek, niż pół roku temu nie możemy się poddać. Musimy jechać dalej, bo musimy zrobić tę robotę i doprowadzić do tego, żeby w tym kraju wreszcie zaczął być porządek oparty na wartościach, na realnych wartościach, na prawdzie, a nie na kłamstwie, na służbie, a nie na karierze i trwaniu przy korycie. Na tych wszystkich rzeczach, których tak bardzo potrzebujemy i z powodu braku których jesteśmy teraz w tak ciemnym miejscu, w jakim znajdujemy się jako państwo w tej chwili. My to możemy zmienić, to jest o tu, w naszych rękach, więc zapraszam do współpracy. www.wspierajhołownia2020.pl. Trzymajcie się, już wystarczy.
Pytasz, jak możesz wpłacić na kampanię. Wejdź tu i wpłać dowolną kwotę.